Dzień dobry. Dziś w Edukacji Niezwykłej kilka słów o tym, po co to wszystko. Po co te wszystkie dostosowania, utrudnianie, ułatwianie, po co to całe kombinowanie? Ano po to, żeby zoptymalizować warunki rozwoju dziecka, żeby osiągnęło sukces, a sukces jest mu potrzebny do budowania poczucia własnej wartości, budowania sprawstwa i kompetencji. Ale skąd wiadomo, nad czym pracować? Kiedy przeglądamy dokumenty dotyczące opisu rozwoju naszego dziecka, plany pracy, programy aktywności, zazwyczaj są zbudowane wokół czterech głównych filarów rozwojowych. Jest to sfera fizyczna, sfera społeczna, emocje i sfera poznawcza. Króciutko o tym, co kryje się pod każdym z tych filarów. Rozwój fizyczny to motoryka duża i motoryka mała. Motoryka duża, czyli sposób poruszania się, sposób siadania, sposób wykonywania czynności. Motoryka mała to wszystko, co dotyczy rączek i paluszków, rotacja nadgarstka, chwytanie, ściskanie, manipulowanie, trzymanie ołówka, kredki, mazaka. Inaczej będziemy dociskać do papieru mazak, kredkę, ołówek, długopis. Rozwój społeczny i komunikacja to głównie nasze interakcje społeczne. W przypadku naszych dzieci, jak bawią się z rówieśnikami, jak rozwiązują konflikty. Komunikacja to mowa. Tak ważna, bo już od pierwszych chwil po narodzeniu, krzycząc, płacząc, komunikujemy coś światu. Pod tym filarem kryje się także teoria umysłu, czyli mówiąc krótko, czy rozumiemy i czujemy, że inni mają inaczej niż my? Czy rozróżniamy, że my to nie oni, a oni to nie my? Krótki przykład. Małe dziecko, bając się wchowanego, zakrywa oczy i krzyczy: nie ma mnie! Mamo, znajdź mnie! Nie ma teorii umysłu. Trzeci filar to sfera emocjonalna. Tutaj cały wachlarz poprzez odczuwane emocje, działanie pod wpływem emocji, samo świadomość emocjonalna, czyli czy wiemy, co czujemy, samoregulacja, czyli czy potrafimy modyfikować nasze zachowanie, mimo że targają nami określone emocje. Tutaj także empatia i motywacja, czyli czy wyobrażamy sobie i potrafimy zrozumieć emocje i uczucia innych oraz co motywuje nas do działania i dlaczego robimy to, co robimy. Ostatni filar to sfera poznawcza.
Pod tym filarem kryje się analiza i synteza wzrokowa oraz analiza i synteza słuchowa, czyli sposób, w jaki przetwarzamy bodźce docierające do nas poprzez kanał wzrokowy i słuchowy. Tutaj także pamięć i myślenie, czyli wszelkie operacje polegające na kategoryzowaniu, wyciąganiu wniosków, ujmowaniu różnic, podobieństw i stosunków chronologicznych. Wszystkie te cztery sfery to podstawa naszego funkcjonowania. Jeżeli określimy sobie mocne strony i obszary do pracy w każdej z tych sfer, mamy już plan działania. O tym, jak go wdrożyć w życie, następnym razem.